Siemanko, z tej strony Gothic, a dzisiaj jest ze mną Damis.
Siemanko, ja jestem Damis i nie włączyło mi się nagrywanie.
Siemanko, z tej strony Gothic, a dzisiaj jest ze mną Damis.
Siemanko, a z tej strony Damis, a ze mną jest dzisiaj Gothic.
I to jest taki nietypowy filmik, ponieważ założyliśmy serwer, który już kiedyś tam dawno istniał. I jeżeli jesteście starymi moimi widzami, to możliwe, że widzieliście teraz usunięte odcinki serwera pod tytułem Diaksowa Kraina. No i teraz postanowiliśmy tak jakby odnowić tą serię i zrobiliśmy serwer, z którego wszyscy <laughs> będziemy nagrywać i będziemy zapraszać ludzi. Może Damis coś powie o tym serwerze. Jaki to będzie serwer, o co w tym będzie chodzić, na jaką wersję.
Serwer Survival, wersja to 1.7.2 albo 1.7.4, jak kto woli. Spawna budowaliśmy 2,5 godziny. Niestety <laughs> nie zapisała nam się mapa.
Dwa razy.
To jest druga wersja tego spawna.
No. Tak, bo wczoraj, znaczy się, no nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale u nas jest wczoraj, czy dzień wcześniej przed tym, jak my teraz nagrywamy, zbudowaliśmy takiego samego spawna. No i niestety, jak chcieliśmy zreloadować serwer, to niestety się usunęła mapa, tak? Znaczy się usunął się spawn, tak? Nie było tego w ogóle. Tego, gdzie my teraz jesteśmy, nie było. Więc dzisiaj od nowa to musieliśmy robić.
No.
Tak, jakby co tam jakieś głosy u Damisa, ale to nie zwracajcie na to uwagi.
No wiem, ja tutaj będę musiał napisać jakieś...
Dobra, no więc tak, zacznijmy. Jesteśmy teraz na spawnie. Mamy tutaj tak, jeżeli ktoś z was spadnie, znaczy ktoś z was, no nie wiem, mówię to, bo może kogoś zaprosimy na serwer kiedyś, więc tak, no to tutaj możecie sobie wpłynąć.
No właśnie, tak jakiegoś widza czy coś.
Ogólnie spawn się składa z takich wysepek, tutaj na dole są drzewa.
W sumie to z moich widzów nikt nie wbije, bo nie mam widzów.
<laughs> Znaczy tam trochę masz, no. Może jak zaczniesz trochę więcej nagrywać, to coś ci tam wbije.
Nikt mnie nie lubi.
No i tak, zacznijmy. Tutaj mamy piękny niebieski napis witamy na Diaksowej Krainie.
O Jezus, ścięło mi grę i spadłem, co za szajs.
Mamy info i tak, tutaj na razie nic nie mamy. Będziemy dodawać, jak będą jakieś ważne informacje na temat serwera, no to po prostu będziemy tutaj dodawać. Tutaj mamy listę graczy, na razie jesteśmy we dwoje, bo
No znowu spadłem! Shift mi nie chyba.
<laughs> dopiero zaczynamy dodawać ludzi, więc mamy na razie mnie i Damisa.
Mhm.
O, <laughs> fuck, ja też spadłem. Mamy tutaj obsadę. Co tam na obsadzie? Obsada no to head admin Gothic Rook, no i założyciel Damis. Damis stworzył serwer. Tak. A i mamy jeszcze zasady. To są trzy proste zasady. Szanujemy innych graczy, nie grifujemy budowli i admin ma zawsze rację. No i to jest chyba wszystko najważniejsze.
No i to chyba tyle, jeśli chodzi o ten film.
Tak, jeszcze tylko pokażę z zewnątrz.
A no ja pokazywałem już na początku trochę.
Ogólnie ja nie, ja mam shaderki, więc teraz szybko zmienię komendą sobie. No i tak to wygląda. Przepraszam za katar jakby coś.
Tak wygląda od góry. O, tutaj jest jeszcze niedoróbka. Ktoś postawił deskę, pewnie Goti.
A, tak, bo ja tam zniszczyłem. Dobra, to się zmieni zaraz.
No.
Ale tutaj, no spoko. No, a tutaj patrz, liany. To przez to drzewo, bo chcieliśmy tam drzewo zrobić. Zrobiliśmy jedno drzewo i normalnie takie wielkie się zrobiło, że <laughs> rozwaliło nam tutaj i nie zrobiłem tych lian.
No taki trochę...
No, <laughs> zepsułem drewno. Dobra, później to wszystko ogarniemy.
A jeszcze pokażę tutaj jedno miejsce. To chyba było tutaj.
A, gdzie?
Renderowanie świata i przycina gry.
Mi też tak trochę ścina. A jakby co, właśnie mam shadery i teraz tak troszkę spadam.
<clears throat> I tutaj będzie jakiś pixel art.
No ale no. Tak, tutaj jakiegoś Nyan Cata walniemy, czy coś w tym stylu, nie?
No.
To walniemy sobie może jeszcze dzisiaj. A pierwszy taki odcinek już porządny, nie wiem kiedy będzie u Damisa, czy będzie chciał sam, czy ze mną może nagrać. No to oczywiście nagramy sobie. Może jeszcze dzisiaj nagramy, no bo chciałbym już tutaj zaczynać tą przygodę.
No właśnie, możemy może dzisiaj.
Czanki się trochę tutaj mi nie dorabiają, ale to przez nagrywanie.
No, mi też.
No i ogólnie tak, serwer jest na 1.7.2. Tutaj jakieś takie podstawowe pluginy są, bez modów. Coś w stylu kwadratowa masakra, ale mówię, to jest tylko w stylu, bo to jest inny serwer. I tak, oczywiście, jeżeli ktoś z Was się dostanie na ten serwer, no to oczywiście może nagrywać. Będziemy się cieszyć i możecie sobie z innymi ludźmi oczywiście też znajomości robić.
No, wszystkich możecie zapraszać, tylko musicie najpierw spytać administracji.
Tak, po prostu my, jak będziecie na serwerze, czy tam jak ktoś z Was się zgłosi, my tam wyślemy podanie, wy tam sobie to wypełnicie. No i tyle. My wyślemy wam naszego Skype'a, pogadamy, umówimy się co i jak. No i po prostu dodamy na serwer, dodamy na whitelistę, bo to jest na Hamachi niestety, ale spokojnie lagów nie ma. Czasami tylko tam łapie, ale to tam bardzo rzadko. A tak to serwer wszystko chodzi i myślę, że będzie prawie cały czas włączony. Wiadomo, jak na razie tylko my we dwójkę jesteśmy w serwerze, no to krócej ten serwer jest włączony. Ale jeżeli będzie już więcej tych osób, no to myślę, że to będzie tak pół dnia dobre.
No.
No to chyba byłoby na tyle na ten odcinek. Myślę, że się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać lajka i dodać komentarz. No i tak to była...
Ja chyba tylko od ciebie dostanę lajka.
<laughs> Nie, ja tam dam linka do twojego kanału. Ale dobra, no to by było na tyle, nie? Czekajcie na odcinki z tego serwera. Tak, jak się podobało, to wiecie, co zrobić, nie? Nie niszcz mi spawnu.
Niszczyłem dirta.
A, jeszcze jedna rzecz, patrzcie, bo tutaj mamy blok diaksów. No to oczywiście diaksowa kraina, więc
Spawn! Z napisem spa, sub, spa, sub.
Sawn. Wpiszecie, jak się będziecie chcieli tepnąć na spawna, to się pojawicie tutaj.
Ja ci teraz spamię komendą spawn, spawn, spawn.
Dobra, więc dzięki, ze mną był dzisiaj Damis. No i to chyba tyle, nie? Na ten odcinek, więc dzięki za obejrzenie, na razie i cześć.